Siemanko, z tej strony Małpa i zapraszam na kolejny odcinek z gry GreedFall na moim kanale. To co, lecimy eksplorować jaskinię. Zobaczymy, co tu będzie. Co się okaże. Sam jestem bardzo, ale to bardzo ciekaw. Uuu, jakie widoki. Pewnie będzie jakiś większy strażnik, mam wrażenie. Okej.
Clos duis atudayam canadedole, tadulan vrandi, alaun eles agen ole vei. Closi garamam italami ol flinau ich egrem. Closi kedem dayentis ol arabeni a ol slai. Franqua sakengedem fradem adigalem. Linquid winterbuso galansani. Tugom venis gremos nigawi. Rencasie crimadorem denegao edent. Clos duis aruyet nes diri.
Lois des Raman ades Gideon Arenta. Esfarnu Fradi, Damagengadan Yadigaladandien. Esfarnu Fradi, Dawid Gaishidon. Agesfarnu Fradi, Dawid Gremosanagui.
Okej.
What a strange ritual. I have never seen anything like it. The rituals of my village are not quite as scary.
In any case, Thélème's story suddenly sounds way more plausible. The Doneigad who performed the ritual was the villagers. We should go talk to Deirdre.
Dobra. E, oczywiście co, znowu zgubiłem się, nie? No. Jakby inaczej. <laughs> Odcinek bez zgubienia się odcinkiem straconym, tyle wam powiem. Kurwa, jak ja mam iść? Gdzie ja mam w ogóle iść? Yy, tu nie. Tutaj, czyli co? Wracamy, tu tak, pyk, pyk. Jakoś tędy. Dobra, ścieżka jest. Nie byłbym sobą, gdybym się nie zgubił. Dobra, nie śpiewam, bo już jakaś... No, zejdziesz ty czy nie? Bo to już totalna porażka. <laughs> No. Ojejku, gejku.
A, to w wiosce mam pogadać, dobra. Dobra, dobra, dobra. Jezuśku. Lecimy, lecimy, lecimy. Jesteśmy na miejscu. <clears throat>
What do you seek?
Zapytaj o śledztwo w sprawie Magakracji?
We found your sanctuary and assisted in one of your blood rituals. Was the apparition we witnessed the demon the priests were talking about?
What is clear is these priests know nothing and you know nothing.
The ritual. I've never seen anything like it. I hoped you'd be able to explain what they were trying to achieve. As you can see, my companion is not a Renaigse like the others. He bears our likeness. Please share your knowledge with us. Grant us the chance to understand.
Very well. I'll attempt to help you make sense of what you witnessed. The ritual you saw is a ceremony to summon forth the strength of our warriors. Our people have always lived in harmony with nature. Our very existence revolves around her. She talks to us and takes on many faces. What you have witnessed is just one of many. Confronting the threat that the Renoixi make up, we called them for their blessing, and they appeared to us.
Can we contact them? I mean, is communication possible?
What you witnessed was not a discussion. But if you visit a sanctuary, you may see one of the faces, and then you will be able to talk. Pass the mountains and head to the swamps. There, if you perform the ritual, you will see them come, though what you will hear may not be to your liking.
Okej. No spoko, tysiąc siedemset. Twarzą w twarz z demonem? Hmm, brzmi ciekawie, ale to nie w tym odcinku. Kto tu ma z nami do pogadania? Ktoś tu ma z nami do pogadania. Łona.
What do you seek?
Zapytaj się o sprawę. No to już mogę ten? Dobra, już nie.
I need to be going.
Nie wiem czy... Nie, dobra, ona ma jakiś wykrzyknik, trzeba jeszcze coś zapytać.
What do you seek?
Speaking of a demon,
I already told you. The only way to see one of the faces is to visit the swamps. Anything more?
Nie, no dobra. Nie wiem, po co ten wykrzyknik tutaj jest.
I need to be going.
Ale dobra, no okej. Wychodzimy.
I, moi drodzy, ta misja dobiegła końca, więc misję i nie twarzą w twarz z demonem, tylko ekspedycja naukowa. <clears throat> Wybaczcie, zajmiemy się tym. I to jest tutaj, więc tam podróżujemy. Zajmę się tym ze względu na to, że ta misja główna już długo nam wisi i nie chciałbym... Boże, to jest przy samych drzwiach przecież. <coughs> Jejku, no. I nie chciałbym, żeby to gdzieś przepadło, czy coś się przez to nie wydarzyło, nie? Dolina Wielkiej Bitwy. Obóz, dobra. I to zrobimy, wtedy zaczną się nowe główne misje i wtedy głównymi misjami polecimy znowu. Dobra, tutaj raczej nic do sprzedania nie mam, dawno nic nie łupiłem. I tyle. No, tak, tak też mi się wydaje, że tak trzeba będzie zrobić. No. Hmm. Zobaczymy, zobaczymy. Co tu dają? Gdzie ja mam się udać? Tak, gdzie ja mam się udać? W to miejsce. No dobra, no to co? Tutaj gdzieś zaznaczymy i tyle.
The valley is vast. We should get to a vantage point if we want to find this expedition.
Znacznik jest tutaj, dobra. Oczywiście tędy nie przejdę, więc trzeba jakoś lecieć naokoło. Tędy też nie przejdę, no bo przecież po co? Pójdziemy tędy. Zobaczymy, co tam będzie się działo. Tu już widziałem jakieś stworzonko. Lecimy na Szczecin, wyczyścimy to. Ło, dobra. Raz. Ej, oj, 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 oj. O, cie, cie, ciężka bestia, nie powiem, ciężka. No dobra, skoro byłeś taki ciężki, to co tam masz? Nic, nic ciekawego, dobra. Lecimy w tą stronę. To gdzieś tu.
Te już nie są dla mnie problemem. Kilka strzałów i po robocie. Ale tak jak ja to lubię powtarzać, dodatkowe doświadczenie mile widziane. Zwłaszcza, że te bronie niektóre duże wymagają pią... Tu, po co ja tego użyłem? Piątej siły. Surowa ruda, czysta ruda. No dobra, bo w ogóle trzeba by jakoś tam kowala sobie ulepszyć trochę bronię. Takie mam wrażenie. Dobra, tu jest pustka, ale przejdę się, zobaczę. Może coś będzie. Znaku zapytania nawet nie było. Więc raczej nic nie będzie. O. Jakbym poszedł tędy? Mapka, pokaż no się. Nie, to jest to. Wracam do tego punktu i... I ten, i w tamtą stronę polecimy. Zobaczymy co i jak. To tędy, nie? Mam taką nadzieję. Co? Jak to wspinaczka niemożliwa. O, ale czyli będę mógł się wspinać. No spoko. Eee... Aha. Dobra, czyli trzeba znaleźć inną drogę do tego miejsca. Powiedzmy gdzieś tutaj. Bo zaraz się okaże, że mm, nie mam umiejętności. Chociaż to nie wymagane są umiejętności, tylko coś będę musiał zdobyć. Skoro tu jestem. <laughs> No dobrze, a to pewnie będzie zejście z góry. Zejdę i będę musiał gdzieś naokoło. Eee, dobra. Raczej lecę w złym kierunku, chociaż nie. Droga naokoło. Tu gdzieś był znak zapytania po drodze, to od razu go sobie zaznaczę. Te bestie są ubite? Czy one śpią? Spały. A, ten mój pierwszy pistolet jest do tyłka. Dobra, nie będę się bawił w elektryczności, do dupy jest i naprawdę jakąś zręczność trzeba by pójść. Dobra. To jest gdzieś tutaj zaraz. Więc istnieje prawdopodobieństwo, że jest tu jakiś obóz. No jak? Załóż obóz trzy z pięciu. Yy, nie śpi. Lecimy dalej. Misja jest tam, czyli jakoś tędy naokoło trzeba by pobiec. Odnoszę takie wrażenie. Wow, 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 wow. Jeszcze krwawienie ci zaraz oberwę. No, lejem gości, lejem, lejem. Skóra się przyda do modyfikacji ciuchów, to już na pewno wiem. Zresztą i tak mam jej tyle, że uff, że to się okaże. Sorry za lekki zawias, ale zgubiłem się przez y, sekundę. Uuu. Dobra, doświadczenie.
I po dwieście dziewięćdziesiąt, prawie po trzysta. Przy dobrych rzutach. No dawaj, dawaj. No podejdź, a nie zawiesiłeś się na drzewie, o. Dwudziesty. Dobra, to był gość. Tu był gość. Mhm. Dobra. Mm. Karabin umożliwia korzystanie ze strzelby zamiast pistoletu. Tak. A co to jest? Dobra, a... Tu są pułapki. Dobra, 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 dobra. I dalej pójdziemy tu w górę. Następne co dwudziesty drugi, dwudziesty pierwszy. Coś zdjąłem, czego tutaj nie mam. No ale to i tak sobie tu wykupię. Coś miałem, co mi to dawało. Hm. Dobra, lecimy dalej. Kolejny. Jegomość. I tutaj, dobra. Tam będzie obóz, to tak wszak jestem, to go rozwinę. Bo to też jednak jedna z misji. Załóż obóz, cztery z pięciu. Dobra, i mapa. Tutaj, tędy. Wracamy. To było przydatne miejsce. Zawsze do szybszej podróży. Dobra. Oczywiście znowu minąłem punkt i nie mogło mi go zaliczyć, nie? Muszę centralnie przejść przez punkt. Aj, irytujące to jest strasznie. Dobra, kuropatwa, ty sobie biegaj spokojnie. Ło, zamiast zrobić unik. Nie taktyczna pauza.
Leżeć. Dobra. Lecimy dalej. Kolejny obóz? Nie. Ruda. Gdzie tu? Na tą stronę się kieruj. Wolę sobie zaznaczać w ten sposób, żeby wiedzieć, w którą stronę iść, bo ja tu się lubię gubić, nie? No zdychać, zdychać, zdychać. Dobra. Następne śpiochy. Dobra. Lejem gości, ile wlezie. Walka jest tak tu przyjemna, że się w głowie nie mieści. Czysta przyjemność, czysta finezja. Yy, tędy. Czy tędy biegnę dobrze? Nie biegnę dobrze. Zawróć. O! Surowa ruda żelaza. Spory obszar do przebiegnięcia, wam powiem, taki odcinek przebiegany. Ale no nie w każdym będzie się działo tak jak w poprzednim czy dwa odcinki temu, gdzie zajmowaliśmy się buntem.
Over there.
O.
Tents. This must be the expedition's camp.
Przeszukaj obóz.
This is a rather conspicuous place to set up camp.
Signs of combat. They were attacked. By the look of the tents and the campfire, it dates back several days. It seems they were taken prisoner. I don't see any bodies.
<sighs>
No weapon leaves this sort of marking. Perhaps they were wielding magic.
Yes. It is the art of the Doneigada. One of the valley clans was here.
Would you know which one?
One who fights against the invasion of the peoples from your island. I can be sure of nothing more.
Why would they attack scholars? They're not warriors.
They come here as conquerors. This is enough. But they were not killed. Warriors would have been.
No dobra.
This looks like scientific equipment. This must be the Lost Expedition's campsite.
Coś jeszcze, gdzieś jeszcze, tak jest. Dobra.
This looks like the journal of a naturalist. There are sketches of flora and fauna. There is no doubt. We are definitely on the trail of the Lost Expedition. It seems that one of the team kept a distance from the others. Let's see what we can discover.
Coś jeszcze? Gdzie ja mam się udać? A, tu i tu. No dobra.
A trail of blood. That cannot be good. Follow it.
Kurde, zawsze nie trafię, no.
More blood. We're on the right path. Keep going.
Gdzie? Tu? Nie, w przeciwną stronę. Gdzieś tu. Tam jest, dobra, widzę.
A corpse. The clothes cannot be mistaken. It is a scholar of the Bridge Alliance. From the looks of him, I would say he's been dead for days, as we already thought. This isn't the woman whose journal we found. There is still a chance that she remains alive.
This man traded his life for all the suffering of my people.
It was only a scholar, a sage, not a warrior on the battlefield.
Do you think my people see a difference when bridgemen steal our people from their beds? From who do you think all the clans hide dead children?
I lean towards Siora's point of view. The practices of these scholars, so-called seekers of knowledge, are barbaric. Thélème would offer you protection and support.
In exchange for our souls. I think we would prefer to go to war.
I'll search the body. We might find something to help us understand.
No dobra. Klucz i gdzie? Do skrzyni. Yy, zaraz moment, bo ja się gubię. Odwróć się. I gdzieś tam.
Tak, gdzieś tu? Nie.
Here is the isolated camp mentioned in the journal.
Tam jest, dobra.
Everything is in order, but the inhabitants are no longer there. Its position would have allowed them to escape the attack.
Czy mógłbym?
The view over the valley is magnificent and makes it difficult for an enemy to approach without being seen.
No i oczywiście dla chętnych do przeczytania.
It is a journal. That of a woman from the expedition, a certain Afra. She speaks of their research and relates here that she felt watched. She feared an attack was brewing. I believe she was right. The writing stops mid-sentence.
These people of the bridge have either just hatched from eggs or are complete idiots. My people are at war. They do not spare an enemy on the pretext that they are not wearing the clothing of soldiers.
We must follow the tracks of the attack. They will certainly lead us to our party of intrepid scientists.
This woman was right to fear the Donea Exragao. They must have followed this path coming from the swamp. This is where we should go if we want to find these lion scholars.
No dobra, to gdzie teraz? Serio? Taki kawał muszę wracać? Nie, to nie teraz. Moi drodzy, dzięki wam za uwagę. Ja jestem Małpa i do zobaczenia w następnych materiałach. Trzymajcie się. Elo, elo!